Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, witam was na moim kanale w grze Dying Light The Following. Co dzisiaj mamy do zrobienia? Dzisiaj musimy zdobyć zaufanie tychże tutaj mieszkańców, co, co nam da możliwość odwiedzenia matki. Więc pierwsze, za co się zabierzemy, to za robienie misji, które, które pozwolą nam w ogóle zdobyć tą lojalność wobec nich, ale ja bym... Co mam tutaj za zadanie tak naprawdę? Mapa, co to mi pokazuje? Zapytaj Bill, Billa, Billa o elektrownię jeszcze, to czekajcie, może się dopytamy jeszcze tego typa, o co tutaj chodzi. A jak ja bym chciał w ogóle paliwo może do tego mojego gówna, co jeżdżę, ale czemu ja nie mogę? Chyba że on jest na górze? To jest Billy w ogóle? Kwatermistrz. Billy chyba jest na górze, także wejdźmy tam zobaczyć. Nie, no pokazuje, że na dole. Czemu tego Billy'ego tutaj nie mogę nigdzie złapać? No, kwatermistrza, ale o elektrownię na razie go spytać chyba za bardzo nie mogę. Dobra, mniejsza z tym. Ja bym chciał jeszcze tylko moją brykę podrasować, ale jak ja mam to zrobić? Zastanawia mnie to. Przywołaj pojazd. I mam pojazd. I jak ja bym chciał tą furę ulepszyć, bądź zatankować, czy on ma coś takiego jak paliwo? Tu jakieś plany, plan niemiecki, pistolet, druty. No nie widzę, kurczę, kiepsko. Gdzie mamy tą jaskinię w ogóle, którą mam zrobić? Yy, znajdź stwora kradnącego jedzenie, którego widziano przy jaskini. No kawałek jest, nie? Dotrze do ciężarówki firmy S S porzuconej na autostradzie. Wiecie co? To my sobie tą misję zrobimy. Mm. Tak, to. Dotrze do ciężarówki na autostradzie. Gdzie mam furę? Tutaj jest moja fura. Możemy w nią wejść i pojechać, tyle że powoli nam się chyba tutaj faktycznie benzyna będzie kończyć. Z tego co widzę. Będzie ona tak i tak na dosyć długo starcza. Dobra. Bo wtedy jak ja to zrobię, to ja będę mógł tą furę ulepszać, a to by mi się bardzo przydało w późniejszym etapie rozgrywki.
Łe kurwa, tu jakieś w ogóle wyzwanie sobie włączyłem, ale ja nie chcę tego robić na razie, bo to w złym miejscu było zupełnie to, to użyłem. Tutaj nie ma żadnych zombie. Tutaj jest jakaś wieża, ale dobra, tutaj musimy wysiąść. I gdzieś na górę się dostać. Jak widać, tutaj mamy jakąś ciężarówkę, która powinna...
O, w mordę, przepraszam. Nie sądziłem, że ktoś tu jest.
O!
Pewno, że nie. Złodziejski skurwiel.
Spokojnie, to nie tak, przysięgam. Szukałem tylko części do mojej bryki, nie planowałem niczego kraść.
Jak szukasz części, to możesz se kurna trochę kupić.
Pogadajmy z nim.
Jacob Graves do usług.
Kyle Crane.
Fajno cię poznać, Crane. Teraz posłuchaj. Ten rewir jest mój. Chcesz coś, to ci zhandluję. Ale nie ma tego, że z Afriko.
Okej, rozumiem.
No dobra, to co ja mogę u niego kupić? Handluj. Części układu jezdnego. Mamy trochę hajsu, to to kupimy. Yy... Dobra, dawaj to, to, to i to. Właściwie chyba... Dobra. Kup wszystko i chuj. Pomagaj miejscowym. No i co, jak ja to... Co jest? No dobra, wiem, że tego nie zrobiłem, tego wyzwania, ale ja nie miałem zamiaru go w ogóle robić. Jak ja teraz to zrobiłem, to co ja mogę zrobić dalej z tą misją? Zniszcz gniazdo przemieńców. No dobra, wyjdźmy stąd w takim razie. Mamy te części zrobione, to może potem pójdziemy sobie zrobić coś z... związane z tymi misjami, z tym autem. Teraz sobie zjadę. I tak, idziemy do samochodu i gdzie ja w ogóle muszę dojechać? Czy to gniazdo... Aha, to jest to, co tutaj widziałem wcześniej. Po drodze mamy kilka gniazd przemieńców, które też można sobie zrobić przy okazji. To jedziemy furą do pierwszego gniazda. Ciekawe też, czy... A w ogóle czekajcie, czy ja nie mogę... Ulepsz pojazd, kurwa. Noż ja pierdolę, nie wiedziałem, że tak mogę to zrobić. To jest ekran ulepszenia łazika. Możesz na nim zrobić trzy rzeczy. Montować, naprawiać, wymieniać części łazika, aby poprawić jego parametry. Przeglądać ulepszenia, przypisywać aktywne ulepszenia do przycisków działania, modyfikować wygląd łazika za pomocą różnych akcesorii wersji, wersji lakieru. Przytrzymaj. Co ja mogę teraz robić? Mogę mu dać części na poziomie trzecim. Części układu hamulcowego. To jeszcze jest spoko. Tu mogę mu dać lepszą część. Silnik ma procent dziewięćdziesiąt sześć. To też nie ma sensu tutaj nic dodawać. Tutaj mogę wziąć jakieś opcje modyfikacji. Mam jakieś fajne lakiery. Ty, gniew pustyni.
E, uszkodzoną część, aby ją naprawić, ok. Ale nie mam uszkodzonych części za bardzo, nie? Ulepszenie łazika. Dobra, także ja sobie yy, trochę ulepszyłem łazika, bo zupełnie w złą stronę poszedłem poprzednio. I powiem wam szczerze, że musiałem tam przyciąć kawałek, bo nie było sensu tego pokazywania. Dobra, ja tu dokupiłem też do tego łazika jeszcze jedną taką fajną część. Dokupiłem sobie nowy silnik na poziomie drugim i teraz powinienem być też delikatnie szybszy. I co ja, mis- ja mam do zrobienia? Misję tą. To jest misja fabularna, która jest jako misja poboczna, poboczno-fabularna powiedzmy, i ona umożliwi nam umożliwi nam pociągnięcie dalej tego, tego punktów reputacji i tego, żebyśmy zdobyli ten, zdobyli punkty do podniesienia sobie tego levela. I wtedy oni pokażą nam, w którym miejscu dokładnie się ta matka koniec końców znajduje, ale ten łazik chodzi po całej drodze. W zupełności łatwiej byłoby tutaj poruszać się za pomocą pada. Także może następnym razem go sobie podłączę. Teraz gram na klawiaturze cały czas. Wypierdalać ode mnie, skurwysyny. Jedziemy dalej do tego znacznika. To jest e, jakiś stwór kradnący jedzie, jedzenie. Nie mam pojęcia, co to jest. A jeszcze jedną rzecz muszę sobie w necie sprawdzić, bo kurwa nie wiem, jak te gniazda usuwać. Czy ja muszę to spalić, czy co ja tam muszę zrobić? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, jedziemy. Czu, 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 czu. Gdzieś tutaj główną drogą teraz cały czas się poruszamy. W ogóle tego łazika nie słyszę za bardzo. Czyżby to było spowodowane jakimś, w ogóle nie wiem, moim yy, tym, moim nowym silnikiem? Czy coś się zbugowało? Ała, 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 ale zajebałem, kurwa. Zużywa mi się ten łazik cały czas. Wiecie co, ja nie wiem już, czy ten poziom paliwa on się tutaj w jakiś sposób zmniejsza, czy nie. Bo na razie z tego co widzę, chyba ciągle jest taki sam. Już zgupiałem w pewnym momencie. Dobra, teraz tak. Tutaj muszę się udać. Ło kurwa mać, co tu się wyprawia? Oni mi tego łazika obijają strasznie. Łe, nie tędy. Dobra, stop. Ja sobie tu zejdę bez... bez fury. Kurwa, się trochę za zawieszam, bo się skupiam na tej grze strasznie. Dobra.
Ale jest ranny.
Udało się skoczyć. Ej, coś się chyba dźwięki zbugowały, wiecie co?
Ja tam nie idę.
Nie słyszę wszystkiego, co
Sam idź.
Nie mam kuszy.
powinienem.
Weź moją i idź.
Walić ciebie i twoją kuszę.
Dobra, wchodzimy na górę jeszcze.
Jaskinia jak jaskinia.
Posłuchaj, proszę.
Chryste. Szlak. No dobra, słucham.
Pogadajmy.
Tam, tam w środku, to moje dziecko. Nie, nie pozwól mu umrzeć z głodu. Nie pozwól mu cierpieć.
O kurwa, to jego dziecko tam jest w środku. A on zmarł. Nie wygląda to za ciekawie. Sytuacja się trochę skomplikowała. Dobra, w takim razie schodzimy na dół. Ja sobie od razu odpalę lampkę. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Gdzieś w tą stronę musimy się udać. Tutaj przepłyniemy sobie pod wodą. Najprawdopodobniej kierują nas tutaj te lampki, które są. W ogóle bardzo przyjemnie mi się nagrywa Dying Lighta. Naprawdę lightowa, fajna gra na odstresowanie. Gdzieś tędy. Dobra. Czy ja mogę gdzieś tutaj się na chwilę wynurzyć, żeby zaczerpnąć powietrza? Na razie nic nie widzę. Tu jeszcze niżej musimy spłynąć. Nie podoba mi się to, bo już schodzimy poza połowę naszego, naszej wytrzymałości, ale tutaj się wynurzę w takim razie teraz. Kurwa, albo i nie. Panie, gdzie ja mam się wynurzyć? Bo zaraz jebnę w kalendarz. Dobra. Tak na styku jestem. Dobra, tutaj jakaś beczka chyba pływa po powierzchni. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało się. Udało się zaczerpnąć powietrza. Okej. Tutaj nas prowadzi gdzieś wyżej. Tak idealnie tak naprawdę. Dobra, tego zabijemy. Tego też. To już są zombie, które możemy robić na strzała. Czy tutaj coś ciekawego gdzieś w pobliżu się znajduje? Nie widzę. Idziemy dalej. Trzeba zejść na dół znowu. Na dół, trzeba zejść pod wodę. <clears throat> Płyniemy. Znajdź stwora. Ciekawe, co to będzie za stwór. Cały czas wzdłuż sznurków. Teraz tutaj gdzieś. Dobrze, że są te sznurki, nas prowadzą. Bez tego to byłoby tutaj delikatnie ciężko. Mimo, tak, mimo tego tak i tak jest ciężko, nie? Bo tyle tlenu musimy mieć, żeby dotrzeć w te odpowiednie miejsca. Tutaj od razu w górę.
Ty, ja chyba tam też mogłem po drodze się w jednym miejscu sztachnąć powietrzem i płyniemy dalej. Przewidzieli to, że ktoś taki jak ja będzie grał, który nie za bardzo ekwipował i rozwijał postać, tylko po prostu robił, robił główną linię fabularną. Płyniemy. Wiele rzeczy na, na pewno niestety pominęliśmy, biorąc pod uwagę te wszystkie znaczniki, które tam były wcześniej. Ale ej, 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 no. Płyń. Dobra. I na pewno straciliśmy jeszcze mnóstwo zabawy tutaj, ale gdybym wszystko robił, to nie wyrobiłbym się przed y, tym, przed Star Warsami, a ja bardzo chcę się przed nimi z tą grą wyrobić. Więc może być tak, że będzie, jak będziemy już blisko, a nie będę miał koniec, to będzie więcej niż jeden odcinek dziennie. Nie, kurwa, ja wiem, co to jest. Ty kurwi, kurwio mały.
Skąd oni wzięli tyle konserw? Rany, to jest kompletnie porąbane.
I co, to, to jest zrobione już? Okej. Pomagaj miejscowym. Dobra, czyli już zrobiliśmy tą misję, tak? No dobra, to teraz mam się stąd wycofać? Zadania. Zapytaj Bil, Bilala o elektrownię. A czy to nie jest gdzieś tutaj? Ta, to gniazdo przemieńców jest kawałek dalej, nie? Da się stąd jakoś szybciej wydostać, czy tylko, tylko po tym? Nic tutaj nie ma więcej. Także wypłyniemy stąd od razu. No dobra, to ciśniemy w drugą stronę w takim razie. Szkoda, bo myślałem, że ta misja będzie bardziej rozbudowana. No i czemu ja tu nie mogę wpłynąć? Kurwa, jeszcze mi powietrza zabraknie, nie? Płyniemy. Zniszcz gniazdo przemieńców. Ja bym chciał wiedzieć, jak je kurwa zniszczyć potem, nie? Bo, bo nie wiem, czy ja mam to spalić mołotowami, czy co z tym zrobić. Tak mi się wydaje, że to by było najrozsądniejsze wyjście chyba. Mamy powietrze.
Słyszałem jakieś ptaki. Myślałem, że może to będzie wyjście. Ale powinno być jakieś szybsze, nie? Chyba że ja przeoczyłem gdzieś i, i nie ma tego. Bo gniazdo przemieńców, ja cały czas zmierzam w kierunku tego gniazda przemieńców, więc jak wyjdziemy, będziemy dosyć blisko, więc myślę, że będzie można zrobić od razu to gniazdo jeszcze dzisiaj na odcinku. Takie dwudziestominutowe odcinki, dwudziestominutowe odcinki o tyle są spoko, że, że szybko się renderują. Dobra, i teraz tutaj na górę wypływamy. Kurwa, myślałem, że będę mógł się może kotwiczką chwycić. <clears throat> Na kucka i spindalamy stąd. Gdzieś tutaj. Czy ja dobrze? Chyba tak. Dobra, jeszcze jeden jest obszar do przepłynięcia. To jest chyba ten najdłuższy, pierwszy, który mi prawie tlenu zabrakło. Gdzie są te sznurki tędy prowadzą? Ile tu się w ogóle zombie potopiło? Tutaj też mogę się sztachnąć powietrzem, także jak najbardziej to przyjmę. I płyniemy dalej wzdłuż tuneli. Aha, czyli to jest tak zrobione, że w jedną stronę świeci się na niebiesko, a w drugą stronę świeci się na żółto i to oznacza wyjście. Dobra. I to ma sens jakiś. Jakby nie było. Ej, ale zawsze w tych tunelach mi się gra jakoś delikatnie ścina. Nie mam pojęcia czemu. No, teoretycznie to tu powinna być jakby większa wydajność niż normalnie, nie? I wpłyniemy na wprost. To już chyba w ogóle mogę wypłynąć. No. Wyłaź. Mamy to. Ta misja jest już wykonana, także ciśniemy dalej teraz. Tu gdzieś fura moja stoi. Dokładnie tutaj. Nawracamy i na główną drogę wyjedziemy sobie. Ty spierdalaj. Czy ja tu jeszcze mogę jechać na wprost? Mogę. I tam będzie do zniszczenia gniazdo przemieńców. Zobaczymy, jaki to ma status w ogóle, bo to jest misja bardzo trudna, nie? Otrzymasz piętnaście tysięcy w ogóle doświadczenia. Zobaczymy, czy nam się uda i ile prób w ogóle tego zadania będzie.
Tu gdzieś do mnie strzelają. Omijamy te zombie, bo chyba to taranowanie... O kurwa, panie. Taranowanie zombie zabiera mi... Więc ten, zabiera mi, kurwa, H P tego pojazdu. Ty ode mnie odejdź. Gdzie to jest tak naprawdę? Pod wodą? To jest na jakiejś kurwa wyspie? Nie, to jest po tamtej stronie, czekajcie. Dobrze, moi drodzy, startujemy z tą gniazdem, no nie powiem wam, jest mega trudno. Ja wiem, co ja tu robię źle. Ja tutaj przychodzę w dzień i normalnie przyszedłbym tutaj w nocy, jak wyczytałem, że trzeba to robić w nocy, bo nie ma tych takich silnych zombie tutaj. Jednakże chociaż z tym jednym gniazdem już dzisiaj sobie chcę poradzić w ciągu dnia. No a następne, które będziemy robić, będą już wykonywane w nocy, bo no idzie się z tym naprawdę natrudzić, napocić. Jednakże no spróbujemy to jeszcze sobie skubnąć, żeby mieć tą misję za sobą i już tu w jakiś sposób y, tą reputację sobie powoli budować, która będzie mi umożliwiać inne aktywności. No zobaczymy, czy sobie poradzę. No robię to dokładnie chyba trzeci raz już. No i dwa razy już niestety poległem w czasie walki, łagodnie mówiąc. No i tutaj już leciały różne epitety w kierunku tej gry. Niestety. Ale próbujemy dalej i walczymy z tymi zombiakami. Dobra, i teraz tak. Musimy iść tutaj. Jednego zombie udało mi się zabić, który był tutaj wrośnięty w tą ziemię. I ten, i, i powodował to, że, że one się respią. Dobra, mam tutaj <laughs> czterdzieści naboi, które mi nie za dużo dadzą. Dobra, a one mnie nie widzą na początku. Dobra, załatwione. Muszę tutaj ich trzymać na duży, duży dystans. I te, które są do zabicia, podświetlają mi się na czerwono. Dobra, tam jest kolejny do zabicia. One kurwa plują jakimś jadem. Dobra, ten został zabity i zneutralizowany.
Dobra, gdzie, czy gdzieś jeszcze znajduje się któryś z tych zombie, które muszę zabić? Tam widzę jakieś kółeczko. Mi się pokazuje. Czy to oznacza, że tutaj też jest jakiś zombiak, który jest do zabicia? Zgubiono pościg. Wydaje mi się, że to już może być koniec. Tylko trzeba zabić jeszcze te trzy zombiaki, które tutaj chodzą. Dobra, wykorzystujmy kotwiczkę. Wykorzystujemy kotwiczkę i szukamy ostatniego chyba... Szkoda, że tu nie ma pokazane, ilu ja muszę upierdolić jeszcze. Tutaj jest jeden. Dobra.
Zjaw się tu jak najszybciej. To ważne.
Okej, czyli udało nam się już tych zombie w jakiś tam sposób... No nie, no kurwa! Ale chyba mi zaliczy tą misję. Zaliczy czy nie zaliczy, jak myślicie? Nie wiedziałem, że pod wodą nie mogę się leczyć. Ja pierdolę. Proszę, niech ta misja będzie zaliczona. J, Y, Y, I, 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 I. Umiejętności, zadania. Tak, misja została, moi drodzy, zaliczona. Także udało nam się już w miarę tym obcym popomagać. Zobaczmy, jaką mamy rangę. To już jest trzecia ranga. Mamy rangę przybysz, czyli mamy odblokowaną kuszę kompozytową i zwykły bełt i będziemy mogli mieć kuszę. Dobrze, moi drodzy, po tej naprawdę długiej walce z tym gniazdem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy działać dalej z miejscowymi oraz może porobimy te wszystkie strefy i gniazda, ale to już trzeba będzie pamiętać, żeby robić nocą, bo będziemy się jebać z tym tak jak teraz. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.